Witam wszystkich serdecznie. Uroczyste, świąteczne, Bez Ściemy 4,5. Dlaczego? Dlatego, że udało nam się zaprosić dzisiaj prawie wszystkich kandydatów kandydujących na fotel prezydenta naszego miasta, na fotel prezydenta Słupska. Przyjęli to zaproszenie ponad podziałami, przyjęli je chętnie, dlatego że tematem dzisiejszej ściemy jest wzrost aktywności mieszkańców, a więc większy udział w wyborach. Dzisiaj my prosimy o wasze głosy. Dzisiaj my zapraszamy was do udziału 16 listopada w wyborach samorządowych.
Wybory to wielkie święto demokracji. Pamiętam, jak po raz pierwszy wziąłem udział w wyborach w 1993 roku. Wtedy odbywały się wybory parlamentarne i od tamtego momentu zawsze głosuję. Czy to są referenda, czy to są wybory. Nie zawsze wybieram kandydatów mi, zdarzało się w przeszłości wybierać kandydatów mi najbliższych, ale jeżeli nie najbliższych, to przynajmniej najmniej dalekich. Bardzo gorąco apeluję do wszystkich mieszkańców Słupska, żebyśmy wzięli taką prawdziwą odpowiedzialność za nasze miasto i 16 listopada wszyscy spotkali się w lokalach wyborczych. Gorąco jeszcze raz zachęcam, weźmy udział w wyborach 16 listopada.
Dzień dobry i szczęść Boże Wam, mieszkańcy Słupska. Pragnąłbym każdego z Was zachęcić do wzięcia udziału w wyborach, które odbędą się w najbliższą niedzielę 16 listopada. Mam nadzieję, iż większa frekwencja przyczyni się do tego, iż każdy z kandydatów uzyska bardzo dobry wynik. Niezależnie od tego, kto wygra, żyjemy w jednym mieście. Pamiętajmy o tym, nie zapominajmy. Będziemy tylko i wyłącznie dla Słupska i dla Słupszcza. Dziękuję.
Głosowanie to nasz obywatelski obowiązek i to nie frazes, to realia. Co trzecia złotówka w Polsce wydawana jest przez samorządy. To samorządy decydują o naszych szkołach, szpitalach, drogach, o tym, jak będzie się nas żyło w naszych małych ojczyznach. Dlatego w najbliższą niedzielę idźmy do wyborów. Zagłosujmy za lepszym samorządem, za bardziej obywatelską, małą ojczyzną. Do zobaczenia przy urnach wyborczych.
Wybory to święto demokracji, warto w nich uczestniczyć. A wybory samorządowe to szczególne święto. Musimy pamiętać o tym, że samorząd to nie budynki, szkoły, ulice, chodniki. Samorząd to ludzie, to my tworzymy tą wspólnotę samorządową i my bierzemy odpowiedzialność za to, jak ta wspólnota jest kształtowana i co dzieje się wokół nas. Dlatego apeluję do wszystkich, 16 listopada idźmy na wybory i głosujmy, wybierajmy swoich przedstawicieli, żeby ci, którzy będą rządzili, wiedzieli, że biorą odpowiedzialność za to, jak wygląda to miasto i żebyśmy my, głosujący, mieli pełne prawo do tego, żeby rządzących rozliczać.
Szanowni Słupszczanie, po raz pierwszy od wielu lat mamy naprawdę szansę na prawdziwe wybory. Na wybory nieskażone wyłącznie politycznymi aspektami. Możemy wybierać zarówno wśród kandydatów partyjnych, jak i bezpartyjnych. Nie ma po raz pierwszy tak naprawdę uprzywilejowanych. Możemy zmienić to miasto na lepsze, ale trzeba wziąć udział w wyborach. Trzeba pamiętać, że to nie jest nasz obowiązek, że to jest nasz przywilej. Dlatego jeżeli nie będziemy 16 listopada przy urnie, to przez następne 4 lata nie będziemy mieli żadnego prawa krytykować otaczającą nam rzeczywistość. Dlatego jeszcze raz serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy nigdy nie byli na wyborach, którzy byli na wyborach, ale w tym roku nie chcieli pójść na wybory. Jak również dziękuję tym, którzy zawsze chodzą na wybory i przyjdą również 16 listopada za 3 dni. Wybory to szansa na lepszy Słupsk. Wybory to szansa dla nas na lepsze życie. 16 listopada to dzień, w którym powinniśmy oddać swój głos.